Siema, z tej strony Kapeć. W dzisiejszym odcinku wbijemy sobie piętnastą rangę na postaci Grom. Ale zanim zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić następnych trzynastu odcinków z grudniowego Daily. Przechodzimy do grania, a... Wiem, że to jest nudne, więc wam to przyspieszę. La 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 X D dobra. Przejdziemy sobie do otwierania stardropów, żebyście tutaj nie usnęli. Jak poszliście spać, to wstawajcie, raz, dwa. Jak widzicie na ekranie te stardropy, no to jakieś gówienka mi się trafiły. Nie mam opinii do tych badziewnych stardropów. To se chociaż odbierzmy sześćset czterdzieści monet, bo nie mam opinii. Pooglądajcie sobie proszę i poczekajcie za chwilę na kolejne stardropy. Zdenerwowałem się, więc nie mam opinii. To se kupię nowego zadymiarza chociaż. Mandy będzie wręcz idealna, więc ją kupujemy bam bam jej. Oglądacie, oglądacie, ale możecie zostawić suba, a nawet i może lajka. Zrobię konkurs w Wigilię o ileś tam złotych. Pejsewkarda. Ale jeżeli dotrwałeś do tego momentu, skomentuj. Nie mam opinii. W końcu skończyliśmy jej. Do zobaczenia jutro o godzinie jedenastej.